Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Weronika i dziś to ja poprowadzę dla Was skrót tygodnia. Poniedziałek. Tydzień rozpoczęliśmy od informacji o busie, który wjechał w budynek na ulicy Krakowskiej w Andrychowie. Według świadków kierowca pojazdu zasłabł. Policja potwierdziła, iż był całkowicie trzeźwy, a pogotowie zabrało go do szpitala. Tego samego dnia poinformowaliśmy Was o areszcie złodzieja katalizatorów. 37-letni mieszkaniec Warszawy został złapany podczas kontroli drogowej. W czasie kontroli policja znalazła w bagażniku 10 sztuk wyciętych katalizatorów i sprzęt do ich demontażu. Mężczyźnie grozi do 5 lat pozbawienia wolności. Poinformowaliśmy Was również o remoncie skateparku w Kętach, który będzie dofinansowany z Małopolskiej Infrastruktury Sportowo-Rekreacyjnej. Dofinansowanie pokryje ponad 30% środków, które są szacowane na ponad 150 tysięcy złotych. Prace obejmą wymianę nawierzchni i drewnianych elementów konstrukcyjnych, co znacznie poprawi bezpieczeństwo użytkowania obiektu. Wtorek, 5 marca, rozpoczęliśmy od informacji o sukcesie Miłosza Dubanowicza, który zajął trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w kickboxingu. Miłosz, prowadzący od kilku lat Andrychowski Klub Walki, ciągle dąży do propagowania kickboxingu i boksu w Andrychowie. Oczywiście Miłoszowi gratulujemy, życzymy dalszych sukcesów i życzymy jeszcze większej ilości podopiecznych. Poinformowaliśmy Was również o pani Katarzynie, która została nagrodzona przez kalwaryjską policję za wzorową obywatelską postawę. Dzięki niej zaginiony tego dnia 12-letni chłopiec bezpiecznie wrócił do domu. Pani Kasia trafiła na niego przez przypadek. Od razu postanowiła zainterweniować i odwieźć chłopca na komisariat policji. Kolejne wspaniałe wieści tego dnia to zakończenie zbiórki dla Pawła, który w wyniku nieszczęśliwego wypadku doznał urazu, wieloodłamowego złamania panewki stawu biodrowego. Pieniążki ze zbiórki mają pokryć okres długich rehabilitacji, a my głęboko wierzymy w to, że jak najszybciej wróci do sprawności. Słowa podziękowań od Pawła znajdziecie na naszej stronie. Tego samego dnia poinformowaliśmy Was o dość nietypowej próbie oszustwa. Tym razem metoda na CV. Jedna z naszych czytelniczek przesłała nam niepokojący screen, gdzie oszust kontaktuje się pod pretekstem zatwierdzenia CV, proponuje atrakcyjną stawkę i przesyła link. Sprytne, prawda? Nie dajmy się na to nabrać, bądźmy czujni. W środę, 6 marca, rozpoczęliśmy informacją odnośnie czołowego zderzenia dwóch pojazdów w Jaroszowicach na ulicy Zakopiańskiej. W zaistniałym zdarzeniu dwie osoby zostały ranne i przewiezione do szpitala. Poinformowaliśmy Was także o przykrym wydarzeniu, które miało miejsce w nocy.
Spłonęły dwa samochody firmy Maurus. Jak dotąd przyczyna pożaru nie została jeszcze ustalona. Policja prowadzi śledztwo w tej sprawie i nie wyklucza podpalenia. W czwartek poinformowaliśmy Was o uruchomieniu całodobowej infolinii w 59 komisariatach policji w województwie małopolskim, która zapewni bezpośrednie połączenie z dyżurnym komendy policji. Ma to na celu zapewnienie szybkiej i rzetelnej reakcji na każde zgłoszenie o zaginięciu. Tego samego dnia poinformowaliśmy Was również o wydarzeniu z 1 marca. Mianowicie po ścieżce rowerowej przemieszczało się Seicento. Kobieta kierująca pojazdem wjechała z bocznej drogi na ścieżkę rowerową, która jest popularnym miejscem dla spacerowiczów i rowerzystów. Chyba nie trzeba komentować, że nie było to rozsądne. W piątek, 8 marca, poinformowaliśmy Was o zgłoszeniu młodej mieszkanki Oświęcimia, która powiadomiła policję w sprawie mężczyzny leżącego na ławce. Z relacji zgłaszającej wynikało, że mężczyzna jest zdezorientowany, zagubiony, a także odczuwa ból kręgosłupa. Jak się okazało, mężczyzna nie posiada stałego miejsca zamieszkania i potrzebuje pomocy medycznej. Dzięki szybkiej interwencji udało się mężczyznę przewieźć do pobliskiego oddziału ratunkowego, gdzie została udzielona mu pomoc. Tego dnia poinformowaliśmy Was również o zatrzymaniu dwóch pijanych kierowców w Oświęcimiu. Pierwszy zatrzymany to 23-latek, który wydmuchał 0,9 promila alkoholu. Natomiast drugi schwytany to 32-letni mieszkaniec powiatu wadowickiego. Mężczyzna wydmuchał 0,8 promila alkoholu. W sobotę 9 marca poinformowaliśmy Was o strażaku OSP Wieprz, który został bohaterem. Mężczyzna udzielił pierwszej pomocy dziewczynce, gdy ta została potrącona przez samochód w czasie wyjścia z autobusu szkolnego. Skoro jesteśmy przy sobocie, nie mogłoby się obejść bez kolejnego siatkarskiego widowiska drugiej ligi. MKS Andrychów pokonał drużynę z Sędziszowa Małopolskiego wynikiem 3-0. Najlepszym zawodnikiem spotkania został Bartosz Ochoński, libero zespołu MKS Andrychów. Serdecznie gratulujemy całej drużynie. Natomiast w niedzielę 10 marca poinformowaliśmy Was o uroczystym otwarciu Muzeum Pożarnictwa w Alwerni. Będzie to miejsce edukacji, gdzie młode pokolenie będzie mogło z bliska poznać codzienne trudy pracy strażaków. To wszystko w tym skrócie tygodnia, a korzystając z okazji chciałabym złożyć życzenia z okazji dwóch minionych świąt. Zarówno dla pań, które swoje święto obchodziły w piątek, jak i panów, których święto było wczoraj. Życzymy zdrówka i pomyślności dla Polski.
Zamawiałem pomyślność dla Polski i ma być pomyślność dla Polski.
Z kim ty rozmawiasz?